Cześć, mam na imię Damian, mam 34 lata i dziś zaprezentuję Wam lampę obszarową 4V USB litową od RYOBI. Jestem ambasadorem tej marki i z przyjemnością pokażę Wam, co ten produkt potrafi. Przed Wami lampa, która idealnie nadaje się do oświetlenia przestrzeni roboczej, biwakowania czy nawet awaryjnego oświetlenia w domu i drogi podczas awarii samochodu. Dzięki trzem ustawieniom światła o jasności do 300 lumenów dostosujesz ją do każdej sytuacji. Co więcej, lampa jest kompatybilna z systemem RYOBI Link, co pozwala łatwo zorganizować przestrzeń i zawsze mieć lampę pod ręką. Aby włączyć lampę, wystarczy włożyć baterię i nacisnąć przycisk zasilania. Mamy trzy poziomy jasności: wysokie, średnie, niskie, które zmieniamy jednym kliknięciem. Jeśli przytrzymasz przycisk, włączysz tryb migania, który jest świetny w sytuacjach awaryjnych. Co więcej, możesz przechowywać tę lampę w zorganizowany sposób dzięki systemowi RYOBI Link. Wystarczy zamocować ją na kompatybilnych uchwytach w Twoim warsztacie. Spójrzcie, stworzę tutaj ciemny kąt. Zanim użyję lampy, praktycznie nic nie widzę. A teraz widzicie, jak wyraźnie widać wszystko. Ta lampa naprawdę robi różnicę. Prawdziwą zaletą tej lampy jest jej mobilność i wygoda użytkowania. Metalowy haczyk pozwala zawiesić ją nad głową, na przykład w namiocie, a karabinczyk umożliwia przymocowanie jej do torby lub paska. Idealne rozwiązanie, kiedy masz zajęte ręce. Moim zdaniem ta lampa to świetne rozwiązanie dla każdego, kto potrzebuje mobilnego i wydajnego źródła światła. Jest lekka, kompaktowa i łatwa w użyciu. Zalety? Na pewno trzy ustawienia jasności, solidna konstrukcja, możliwość ładowania przez USB, a także haczyk i karabinczyk, które dają wiele możliwości montażu. Dodatkowo system RYOBI Link sprawia, że przechowywanie i organizacja przestrzeni jest niezwykle prosta. Zdecydowanie polecam ten produkt. To świetny wybór dla majsterkowiczów, podróżników czy każdego, kto chce mieć niezawodne światło pod ręką. Jeśli planujesz zakup tej lampy, pamiętaj, aby zawsze mieć przy sobie dodatkową baterię, aby w razie potrzeby móc ją wymienić. Dzięki temu nigdy Cię nie zawiedzie. Dodatkowo sprawdź inne produkty z systemu RYOBI Link, by jeszcze lepiej zorganizować swoje miejsce pracy. Dziękuję za obejrzenie mojej prezentacji. Mam nadzieję, że lampa obszarowa od RYOBI przekonała Was, że to niezastąpiony sprzęt. Do zobaczenia i powodzenia w Waszych projektach.